Dzień dobry. W tym filmie opowiem, w jaki sposób można patrzeć i analizować swoje decyzje pod kątem decyzji, które zostały podjęte przez konkurencję. Oczywiście jest to uproszczony case, na którym chcę pokazać pewien sposób patrzenia i sposób wnioskowania nie tylko na podstawie własnych doświadczeń i własnych wyników, ponieważ czasami wpływ na nasze wyniki mają także decyzje konkurencji i one wpływają na błędne wnioski, które z nich, ze swoich decyzji <clears throat> wyciągamy. Także wchodząc w szczegół, co tu w ogóle mamy? Wyobraźmy sobie, że zarządzamy prostą firmą, moja firma, tutaj którą podkreślę, <clears throat> która ma prosty biznes, popyt, miesięczny popyt na usługi jest 400, podaż 440. Załóżmy, że konkurencja w danym momencie jest identyczna, żeby łatwiej nam było na to całe wnioskowanie popatrzeć, czyli nie ma tu żadnych czarów. Czyli mamy cztery podmioty oprócz nas na rynku, które dostarczają wszystkie to samo. W wyniku pierwsza decyzja, która jest do podjęcia, dotyczy dwóch parametrów, ceny i marketingu. Załóżmy, że ten uproszczony biznes na tym polega, że w ten sposób generuje się popyt. Innymi słowy, zarząd podjął decyzję, czy my w tym przypadku, żeby podnieść o 10% cenę i o 20% marketing, spodziewając się, że popyt z 400 wzrośnie do 420. No, zakładając, jest za tym hipoteza, że ten wpływ marketingu będzie silniejszy niż wpływ ceny. Tak? W tym sensie cena powoduje spadek popytu, wzrost marketingu, wzrost popytu. I teraz co się okazuje? Załóżmy, że wynik, który w wyniku takiej strategii firma osiągnęła, to 440. Co robimy? No, jeśli miał być plan 420 i on miał dawać zysk, a wynik jest 440, to znaczy, że nie ma żadnego powodu, teoretycznie oczywiście, żeby zwracać uwagę i wyciągać wnioski z jakichś dalszych decyzji. Ok, rynek rośnie szybciej niż zakładaliśmy, być może marketing ma znacznie większy wpływ na wyniki niż cena i tak dalej, i tak dalej. Możemy brnąć w tego typu konkluzje, ale wnioski są tak, że generalnie jest ok i na przykład robimy dwa razy ten sam ruch, czyli podnosimy o 20% czy kolejne 10% cenę, kolejne 20% marketingu i w związku z tym tak ruch kolejny, tak jak było, podnosimy o te parametry. Żeby to był case, w którym coś można pokazać, no to popatrzmy, że wynik w wyniku wdrożenia tej decyzji jest taki sam. Ale ponieważ zrobiliśmy ten sam ruch więcej, to spodziewaliśmy się sprzedać więcej, w związku z tym Podnieśliśmy też koszty wytworzenia większej podaży. Innymi słowy, zatrudniliśmy więcej ludzi po to, żeby obsłużyć więcej klientów. Spodziewaliśmy się 480 w wyniku tego wzrostu. Mamy 440, czyli co się stało? No, wzrostu nie było. Wzrost jest identyczny, czyli wynik jest taki sam jak wtedy, pomimo to, że podnieśliśmy taką samą wartość, nasze kryteria. Wcześniej zadziałało, teraz nie działa. O co chodzi i jak to działa? Żeby odpowiedzieć na pytanie z tej strony, bo to w oczywisty sposób jedna z tych decyzji jest nielogiczna. Nie możemy się spodziewać, <clears throat> że jeżeli pewien ruch dostarczył nam efekt, to dwa razy ten ruch spowoduje ten sam efekt. Jest to coś tam nam nie pasuje, tak pod kątem logicznym. <clears throat> Ale jeśli ten ruch jest prawdziwy, to ten jest nieprawdziwy, no bo przecież podnieśliśmy wyniki, nakłady, a efekt się nie zmienił, więc tutaj też nie powinien. Gdzieś w którejś z tych decyzji warto szukać źródła problemu. Teraz popatrzmy na decyzję konkurentów. Równocześnie z naszą pierwszą decyzją każdy konkurent także podjął decyzję. Pierwszy obniżył cenę i podniósł promocję, drugi tylko podniósł promocję, trzeci cenę, trzeci tylko promocję, a czwarty obniżył cenę i podniósł promocję. Czyli zobaczmy sobie w ogóle, czego można było się spodziewać po tych decyzjach. W pierwszym przypadku mamy dwa czynniki, które podnoszą popyt, czyli powinien być większy niż początkowe 400. W drugim przypadku, kiedy podnosimy cenę, możemy się spodziewać, że popyt będzie niższy niż wcześniej. W trzecim oczywiście większy ze względu na to, że dodatkowy budżet na marketing musi podnosić popyt. W czwartym przypadku obniżamy cenę i podnosimy promocję, chociaż nieco mniej niż tutaj, co oczywiście powinno, o, może mniej troszeczkę, podnieść popyt. Teraz zweryfikujmy, jakie były wyniki. Czyli to byłaby nasza predykcja i teraz sprawdźmy, jakie wyniki realnie zostały osiągnięte przez te podmioty. Pierwszy podmiot sprzedał 440, drugi sprzedał 400, ja zerkam, trzeci sprzedał 440 i czwarty także 440. Co tu jest ciekawego? 440. Ciekawe jest to, że trzy podmioty sprzedały dokładnie tyle, jakie były ich możliwości produkcyjne, co już może nam podpowiadać, że na rynku zdarzyło się coś nietypowego. Rzadko tak jest, że wszystkie podmioty wyprzedzają swoje zasoby dokładnie tak jak my. Czyli prawdopodobnie klienci dostali naprawdę dobrą propozycję w skali całego rynku i krótkoterminowo nie byliśmy w stanie tego obsłużyć. Teraz popatrzmy, jak te wyniki mogą wpływać na efekty podjęte przez nas decyzji. Po pierwsze, Tutaj informacja, że popyt jest równy podaży, nie jest precyzyjna, bo równie dobrze mogło być 480, 500, 600, czyli popyt, czyli tutaj tak naprawdę jest sprzedaż, a nie popyt. Natomiast nie mogliśmy sprzedać więcej, w związku z tym ta informacja nie jest pewna. To, co jest ciekawe, dzieje się tutaj, dlatego że podniesiona cena powinna spowodować spadek popytu, tymczasem go nie spowodowała. Czyli na poziomie wniosków można powiedzieć, że coś tutaj nielogicznie zadziałało. Prawdopodobnie ta firma dostała jakiś gratis, czyli klienci być może z tych firm nie mogli być obsłużeni i ta firma dostała kilku w gratisie. Teraz jak to wpływa na wnioski, które my możemy podjąć? Popatrzmy, w zakresie decyzji cenowej ten ruch, ten ruch są podobne. Czyli można przyjąć, że jeżeli to są wszystkie czynniki, które można było tu podejmować, to na bazie tego doświadczenia wzrost ceny o 10% powoduje popyt 400, a my mieliśmy popyt 440. Czyli pierwsza hipoteza, którą można spróbować stąd wyciągnąć, to, że wzrost 20% wydatku na marketing spowodował plus więcej niż plus, albo tyle samo, plus 40 sztuk popytu. To jest jedna z lekcji, którą możemy sobie stąd wyciągnąć. Oczywiście może być tyle, a może być więcej, ale mamy pewność, że ten ruch i ten ruch są ze sobą podobne, więc próbujemy dodać do siebie dwa ruchy i zweryfikować, jakie są po prostu wpływy tych decyzji na nasz popyt, który widać, że trudno szacować. Teraz, jeśli to jest prawda, że 20% wzrost wydatków na marketing powoduje 40 punktów, 40 więcej klientów, to możemy sobie z tej hipotezy wyciągnąć wnioski dla pozostałych decyzji. Po pierwsze, jeśli 20% ruch powoduje plus 40, no to czy to nie jest tak, może zmienię kolor, że na przykład 10% ruch, bo tu jest ruch 10%, tak, da plus 20. Oczywiście wiem, że tutaj może być tyle lub więcej. Staram się uprościć, żeby dzisiaj to było zjadliwe do uchwycenia. To, co chcę zobaczyć, to spójność pomiędzy decyzjami i ich konsekwencjami. Czyli przyjmijmy dla hipotezy, że to jest plus 20 sztuk, a równie dobrze, że w tym przypadku, plus 30% byłoby liniowo 60 sztuk. Tak? Czyli z decyzji, z wyników obserwacji, porównania decyzji konkurencji naszej, stawiamy pierwszą hipotezę. To oczywiście jeszcze nie jest żaden wniosek, to jest hipoteza.
O tym, w jaki sposób wzrost marketingu przekłada się na popyt dla klientów. I teraz mamy pewne informacje. Oczywiście mógłbym także to przełożyć na ten punkt, czyli że plus 20% plus 40 sztuk. Mamy takie cztery hipotezy. Jeżeli tak jest, to spróbujmy zweryfikować każdą z tych hipotez, czy to jest możliwe i czy możemy z tego wyciągnąć wniosek. Najciekawsza sytuacja z tych mechanizmów powstaje w kilku punktach. Po pierwsze, jeżeli mamy rację, to popyt dla tej firmy trzeciej powinien wynieść 460, czyli 20 sztuk pozostało niesprzedanych. Czyli ta firma miała popyt 460, jeżeli to się zgadza, ale sprzedała 440, tutaj mamy wynik, dlatego widzimy, że coś tam się stało. Po drugie, jeżeli te 20 sztuk było zdyskontowane tym pierwszym ruchem, to znaczy, że firma, która sprzedała ich 440, miała 400 popyt bazowy plus 20 sztuk związanych z decyzją marketingu, więc 20 nam zostaje. Oczywiście wiem, że to jest pewne uproszczenie, na ruch cenowy. Innymi słowy, mamy pewną drugą hipotezę. Teraz, że ten spadek ceny przy założeniu tej efektywności marketingu spowodował minus 10% cena, 20 sztuk. Oczywiście może być więcej, ale co najmniej 20 sztuk. Teraz to jest nasza hipoteza druga. Teraz spróbujmy ją sobie przełożyć na te wszystkie miejsca, w których cena faktycznie podobnie malała. No i pierwszym punktem jest to miejsce. Przekładamy tę wiedzę na ten punkt, czyli minus 10% ceny, 20 sztuk sprzedaży, minus 10% ceny, plus 20 sztuk. I co z tego widzimy? Jeżeli obie te informacje są prawdziwe, to dodając sobie tę wiedzę, jesteśmy w nowej sytuacji. Czyli tutaj suma to jest 400 historycznie plus 40, które może zakoloruję na tym kolorze, tak jak było, plus 40 wynikającej z decyzji marketingowej i plus 20 z cenowej. Teraz co się dzieje? No, mamy znowu popyt 460, czyli ponownie plus 20 niezrealizowany.
To jest drugi wniosek, że prawdopodobnie ta firma i ta firma miały popyt 460 w tym przypadku, czyli większy niż dostępne moce. I teraz patrzymy dalej. W przypadku, czy to już pozwoli nam wnioskować o tym, jakie byłyby wyniki dla naszej firmy. Popatrzmy sobie z tej perspektywy. Nasz ruch był plus 10% cena. Czy mamy taką wiedzę, gdzie się ruszyła plus 10% cena? No, nie wiemy. Nie mamy na razie tej wiedzy. Musimy przyjąć pewną hipotezę i trochę się pobawić. Pokazywałem to na innym filmie, że jeśli widzimy, że pewien ruch daje efektywność plus 10 na przykład procent w jedną stronę, to czy prawda jest, że ruch w drugą stronę da efekt odwrotny o 10%? Dla uproszczenia możemy sobie przyjąć taką hipotezę, chociaż wiadomo, że to się rozkłada na czynniki pierwsze bardziej precyzyjnie. Natomiast odwróćmy sobie tę sytuację dla tego przykładu i zweryfikujmy. Jeżeli spadek w tym przypadku ceny daje 20%, 20 sztuk więcej, to czy, tutaj jest hipoteza, to czy plus 10% ceny może dać odwrotnie, czyli minus 20 sztukach. I czy to się zgadza? To jest trzecia hipoteza. I to jest coś, co pozwoli nam już robić pewną predykcję, zweryfikować, czy ta całość tych wszystkich decyzji zachowała się zgodnie z naszą predykcją. Po pierwsze, w wyniku tych plus 10%, tak jak widzimy tutaj, powinniśmy się spodziewać spadku o 20 sztuk popytu, a w wyniku wzrostu wydatków na marketing, który tu jest opisany, powinniśmy się spodziewać plus 40 sztuk. W per saldo powinno być 420, no nasza prognoza tutaj szczęśliwie się zgadzała, natomiast to, co jest istotne, to czy ten wynik sprawdził się, czy byłby powtarzalny w przypadku kolejnych decyzji. I teraz popatrzmy. Zakładając liniowość zjawisk, tak jak do tej pory tutaj zakładałem, dwukrotny wzrost tej decyzji, czyli powiększenie jej, powinno nam dać, tu było plus 20, powinno nam dać plus 40 sztuk, ponieważ to jest dwa razy większy ruch niż do tej pory był zrobiony i w tym sensie nasz wynik się zgadza. Innymi słowy, w pierwszym kroku dostaliśmy wynik, który był zaburzony decyzjami konkurencji. W jaki sposób? Powstały nadwyżki.
Na przykład w tym punkcie niezrealizowane 20 i w tym punkcie niezrealizowane 20. Klienci przeszli, no to są oczywiście progi minimalne. Innymi słowy, była bardzo silna hipoteza, że część klientów nie była obsłużona, a została zwerbowana ceną i marketingiem, dzięki czemu mogli przejść z tych firm, które nie były w stanie ich obsłużyć, do tej firmy, która była w stanie obsłużyć. Teraz w zależności od tego lojalności i naszej jakości obsługi klienta mogliby ci ludzie zostać, a jeżeli rynek jest bardzo skomodytyzowany i ta cena jest istotna, nie ma tej lojalności, no to faktycznie klienci odpływają i wracają do konkurencji. Podsumowując, wnioskowanie na bazie tylko własnych decyzji jest bardzo często obarczone różnymi pułapkami, w tym przypadku pułapka sukcesu, która zawęża nam perspektywę do tych decyzji, na które my mamy wpływ, a zupełnie znieczula nas na całą resztę sytuacji rynkowych, która w tym prostym przykładzie dała nam asumpt do przemyślenia, że efekty uzyskane przez nas tutaj są tak naprawdę pochodną nie naszych decyzji, tylko decyzji konkurentów i bardzo łatwo sobie wyobrazić, że w kolejnym ruchu wszyscy ci konkurenci, mając informacje prawdziwe o tym, jakie są wpływy wyników, wpływy tych decyzji na ich konsekwencje, na pewno wykonaliby ruch i zmieniliby wyniki nasze, a my w tym momencie już przyjmując wnioski z tego ruchu, mielibyśmy zupełnie inny wynik biznesowy i znacznie gorszą efektywność, no bo prawdopodobnie nie dostarczylibyśmy nawet 440 w wyniku reakcji konkurencji, tylko jeszcze mniej, mając większe zasoby, czyli pogorszylibyśmy adaptację, to jest tak zwane niedopasowanie około 40 sztuk, czyli mamy zapas powyżej popytu. I tutaj ten zapas byłby perfekcyjnie dopasowany, co znaczy, że mielibyśmy najwyższy możliwy zysk, wtedy, kiedy po prostu nasz popyt jest zrównany z podażą. W większości przypadków to jest taki pik dla wyników organizacji. Natomiast w sytuacji, którą mamy tutaj, to rozwarstwienie popytu i podaży spowodowałoby, że zysk na pewno byłby gorszy i mielibyśmy trudność wywnioskowania, skąd tak naprawdę te wyniki się wzięły. Także dziękuję za tę uwagę. Analiza konkurencji, w ogóle decyzji, wyciąganie wniosków w tak złożonym świecie nie może opierać się wyłącznie na analizie podjętych przez nas decyzji. Musi zawierać informacje o tym, jakie są ruchy, jakie są podaże, jakie są możliwe efekty uzyskiwane przez konkurencję. Chociaż jest to trudne, to ma to olbrzymią wartość. Dziękuję uprzejmie.